Dawaj, Aśka, pokaż to.
Prokrastynacja, odkładanie rzeczy na później, frustracja, złość.
Mocniej.
Jeżeli czujesz to, że odkładasz różne rzeczy na później, nie walcz z tym. Tak naprawdę poznaj mechanizmy obronne, o czym mówi prokrastynacja. To już dzisiaj. Zapraszam Cię na mój webinar, który odbędzie się o godzinie dziewiętnastej. dziewiętnastego sierpnia, godzina dziewiętnasta. Zamień prokrastynację na motywację. Nie musisz walczyć ze sobą, z prokrastynacją, z frustracją, ale tak naprawdę poznaj, co możesz zrobić, żeby być zmotywowanym każdego dnia. Zapraszam Cię na mój webinar. Dzisiaj godzina dziewiętnasta. Zamień prokrastynację na y, motywację. Jest nas już tysiąc pięćset. Dołącz do naszej liczby osób. Dowiedz się, jak możesz zmienić swoją prokrastynację na motywację i być zmotywowanym każdego dnia. Zapraszam.